Piotrze, co to są ukryte zyski?
Ukryte zyski to jest, to jest kategoria w przepisach dotyczących ryczałtu od spółek, czyli tak zwanych, tak zwanego C I T u estońskiego. I te ukryte zyski to generalnie wydatki lub świadczenia, które są, są na rzecz, które są czynione przez spółkę na rzecz jej wspólników i osób powiązanych. A krótko mówiąc, znaczy jest pewien katalog, który jest jasno zdefiniowany, na przykład udzielanie, udzielenie pożyczki takiemu wspólnikowi. Natomiast jest też jasno zdefiniowane, że jeżeli wspólnik używa samochód należący do spółki, to pięćdziesiąt procent wartości kosztów związanych z tym samochodem jest takim ukrytym zyskiem, a reszta tak naprawdę trzeba by się było za każdym razem zastanowić, czy jest to wydatek, który jest związany z udziałem w dochodzie takiego, takiej osoby, na rzecz której te świadczenia są wykonywane. Więc można by sobie było wyobrazić sytuację, w której w spółce z o o tylko pan prezes, który jest jednocześnie wspólnikiem, ma ubezpieczenie medyczne. No, wtedy można by było powiedzieć, to jest związane z ukrytym, znaczy z, z moim udziałem w dochodzie, tak? Natomiast w przypadku, gdy na przykład wszyscy pracownicy są objęci, to sytuacja już nie jest taka prosta, więc tutaj to jest naprawdę bardzo kazuistyczny temat, wymaga często przeprowadzenia audytu, często też występujemy o interpretację, bo sytuacja naprawdę nie jest jasna. Definicja jest bardzo nieostra i tą podstawę trudno ustalić.